I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Dzień dobry Państwu, Marcin Wieczyński, firma ROL SPEC. Dzisiaj znajdujemy się na Brukach Unisławskich. Celem pokazania naszej nowości, jeśli chodzi o wdrażanie brokuła w Polsce, odmiana Moycan. Odmiana Moycan jest od włoskiej firmy nasiennej Cora Seeds. Jest to dziewięćdziesięciodniowy brokuł z przeznaczeniem na jesień. Jak mogą Państwo zauważyć, odmiana Moycan tworzy bardzo zbitą, wyrównaną różę. Jeśli chodzi o jego o, o pączek, jest on średniej wielkości. Rośliny na polu są wyrównane. My przeznaczamy tego brokuła zarówno na rynek warzyw świeżych, jak i w ujęciu przemysłowym. Oprócz tego w przyszłym roku będziemy wprowadzać nowości z włoskiej firmy nasiennej Cora Seeds, jeżeli chodzi o uprawę brokuła. Będzie to odmiana Samoa o sześćdziesięciodniowym okresie wegetacji z przeznaczeniem do uprawy na lato.